Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Fenrir i to jest film, o którym wam już wspominałem i wam go obiecywałem dość, może niedawno temu, ale na pewno jest to dość odległy czas. Pewnego dnia, kiedy postanowiłem wam pokazywać filmy typu unboxingi i recenzje różnych rzeczy związanych ze światem J.K. Rowling, ze światem Harry'ego Pottera i tak dalej, no to postanowiłem też chyba skupić się na tym najbardziej głównym aspekcie, czyli różdżki. Różdżki chyba najbardziej są oczekiwaną rzeczą przez większą ilość fanów niż inne tam rzeczy, no wiadomo. Stroje i tak dalej, wszystko ma znaczenie, ale kto by nie chciał od dziecka mieć swojej prawdziwej różdżki? Kto by nie chciał? Ja już wiecie, że mam ich w miarę pokaźną ilość, a najbardziej zainteresowały mnie różdżki firmy Lilander, którego logo gdzieś tu się oczywiście pojawi. Mam nadzieję, chyba postanowiłem je wrzucić. Raczej nie zapomniałbym o czymś takim. Powinno być. Firma Lilander robi różdżki z drewna. Robi różdżki z drewna i robi je solidnie. Większość tych takich, które można kupić w internecie, na różnych portalach, to są tworzywa sztuczne z ewentualnie metalowym rdzeniem i to jest wprowadzane często z zagranicy, więc nie dość, że musimy na to długo czekać, to jeszcze często są uszkodzone, albo po prostu totalnie nie wyglądają tak te, które byśmy chcieli dostać. A firma Lilander zajmuje się różdżkami tutaj w Polsce, na Śląsku w dodatku, więc nie dość, że wspieramy naszych polskich twórców, to jeszcze mamy dużo szybszy czas oczekiwania, a co jest najważniejsze, to poza różdżkami, które możemy oczywiście odwzorowane z filmów, czy tam gier, czy książek, jak tam kto woli, otrzymać, to wcale nie za drogo, to jest też opcja zamówienia sobie różdżki na własne zamówienie. To już w ogóle myślę, że jest klimat, bo kurczę, kto by nie chciał mieć różdżki, własnej różdżki. Naprawdę, wiecie, chodzisz do sklepu Ollivandera i wybiera ci ta jedyna, taka, która najbardziej ci się podoba i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że chyba każdy taką chciał. I jest taka możliwość tam, można się dogadać. Macie oczywiście linki w opisie do wszystkich możliwych stron, gdzie ich znajdziecie. Naprawdę fajny kontakt, miłe osoby, przynajmniej jedna osoba, nie wiem jak tam zresztą, nie wiem ile osób tam pracuje, ale myślę, że ta osoba główna, naprawdę bardzo pozytywna i przyjacielska osoba. Do tej pory mam dobry kontakt, także ja osobiście polecam. Już pokazywałem na kanale tych różdżek kilka, takich na przykład właśnie jak różdżka Voldemorta, Oczywiście są też opcje zamówienia sobie różdżek w specjalnych opakowaniach, takich drewnianych, co w sumie są, co zauważyłem kiedyś trochę, widziałem, że w filmach to były takie bardziej tekturowe czy coś otwierane, tak wiecie, od góry, ale na przykład w grze Hogwarts Legacy pojawiły się pudełka drewniane i właśnie takie właśnie pudełka drewniane są w firmie Lilander, czyli fakt. <laughs> Czyli fakt, ale po prostu tak dobrze znają historię. Najwyraźniej kiedyś, w dawniejszych czasach, Olivander sprzedawał różdżki w drewnianych pudełkach i to właśnie w takich pudełkach jak na... Wiadomo, w grze to oczywiście były pudełka różnego koloru, tutaj wszystkie są takie. Jak chcecie, to sami możecie pomalować. Są też już są możliwości zamawiania w różnych rozmiarach, jak widzicie. Tutaj mam na przykład dwie takie, a tutaj jest też moja różdżka, którą wam pokażę na samym końcu. Na samym końcu, za niedługo. Największa to jest różdżka, którą jest na moje własne zamówienie, oczywiście. Zresztą wam zobaczycie. Różdżek, które już od nich kupiłem, jest kilka. No, tak jak pokazywałem, Voldemort. Mam też różdżkę czarną. Naprawdę fajnie wykonana. Do dziś jestem z niej dumny. To jest moja pierwsza różdżka zresztą, którą udało mi się nabyć u sklepie Lilander. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, wcześniej nie mówiłem Olivander. Olivander to jest oczywiście ten <clears throat> z całej sagi J.K. Rowling, a Lilander to jest nasza polska odpowiedniczka tego. Tutaj jeszcze mam schowaną różdżkę, która jest wzorowana na różdżce od Snape'a, tyle że jest spersonalizowana, bo ma na sobie runy moją ksywą, czyli jest napisane po prostu na niej runicznie Fenrir. Teraz tego nie zobaczycie, bo jest po prostu dość czarna i no i tyle. Może kiedyś wrzucę jakieś zdjęcia na Instagrama takie zbliżone, bo mam ostatnio trochę lepszy aparat, więc... No ale dobra. Puść programu, który naprawdę myślę, że jest warty pokazania i na dodatek wykonany solidnie. Powiem szczerze, że sam się nie spodziewałem, że ona będzie tak dobra, że będzie ładnie wykonana i tak szczegółowo. Oczywiście żeśmy się w trakcie tworzenia jej my się komunikowali i były pomysły różne od nich ze strony i z mojej ze strony. Tak wyszło, że w końcu ja dałem trochę pomysłów, oni je ulepszyli i stworzyli coś, co po prostu mnie przygniotło, ale tak pozytywnie mnie przygniotło. Byłem tak zaskoczony pozytywnie, że się boję tą różdżkę w ogóle gdziekolwiek z domu wynieść, bo jest tak ładnie wykonana. Góry też uprzedzam, że przy tworzeniu jej nie ucierpiały żadne zwierzęta i tak dalej, bo jest tam element który wam też pokażę, do którego były użyte paznokcie kota. Myślę, że kreatywnie. Oczywiście kot <coughs> jest oczywiście od nich i po prostu wiadomo, czasem się podcina paznokcie. No i akurat tak wyszło, że przydały się. <laughs> Przydały się i tak. No i jest ta różdżka tutaj pana. Powiem szczerze, że jestem naprawdę od samego patrzenia na nią jestem wiecie, no pozytywne wrażenie na mnie zrobiła. Teraz nie zamykaj się na świat, wyjdź do ludzi. <laughs> Naprawdę wykonana pięknie, pięknie, bo powiem normalnie, że jak zobaczyłem to tu, no. Kolejna rzecz, jeśli oglądaliście moje poprzednie filmy na temat recenzji różdżek od firmy Lilander, no to pamiętacie, że czasem mówiłem, że są trochę zbyt lekkie, że chciałbym, żeby były cięższe. No i stało się, stało się. Bo ta różdżka ma elementy, metalowe elementy. Teraz zobaczycie tak nie z ręki oczywiście, tu metalowy jest tak zwana głownia. To jest ten element, który wychodzi z głowy węża, metalowy. Oczywiście reszta to jest tutaj drewno. To jest sam wąż, który no, jest wykonany, nie pamiętam jak się nazywa ten materiał, ale to jest taka specjalna taka tkanka taka do tworzenia, do modelowania, która owija ten wąż po prostu. Wygląda trochę jak bazyliszek, nawet ma te takie kolce na grzbiecie. Oczy to są, pamiętam z czego są zrobione, no jakiś taki kryształek, może jakaś cekina, ciężko powiedzieć mi. To jest kły tego węża wykonane z kocich pazurów. Że nie będziecie tego widzieć tak teraz u mnie z ręki, naprawdę <laughs> jest piękna, nie oddam jej nikomu. Nie oddam! Nie oddam nikomu! No. Gdzieś tutaj wrzucę wam film, a może na cały ekran wrzucę film, żebyście mogli sobie patrzeć. Że zapraszam i tyle. No lecimy! No także tak jak mówiłem, widzicie, jest wykonana z drewna dość solidnie, jest większa niż te poprzednie różdżki, co mi też oczywiście bardzo, bardzo na pozytywnie wychodzi. Tak, moja składnia językowa to jest po prostu magia rodem z Hogwartu. Jak widzicie, tutaj element metalowy jest właśnie tam, gdzie wychodzi z gardła węża. I można powiedzieć, że tonek tej, sztych tej różdżki jest jakby językiem tego węża. Zęby są, te kły są wykonane właśnie z pazurów kota, co naprawdę robi klimat, bo dodaje tu takiego fajnego realizmu. To nie jest jakiś tam plastik czy coś, tylko naprawdę wyglądają jak kły. To mi się bardzo spodobało. No i tutaj te oczy, właśnie takie kryształki.
A na górze jest takie kolce, to ten wąż wygląda jak bazyliszek, co też fajnie się kojarzy, bardziej ze Slytherinem, a wiadomo, ja i Slytherin to najbardziej mi to odpowiada. Reszta jest tutaj w środku oczywiście tej rękojeści z drewna, a na samym końcu głowica jest też metalowa. Powiem szczerze, że nie wiem, ile ta różdżka może ważyć. Nie mam takiej typowej wagi kuchennej, ale próbowałem porównać z różnymi ciężarami, które mam. No i strzelam, że tak może ważyć z 300-350 gram. Może jest lżejsza, może jest cięższa, ciężko mi powiedzieć, ale naprawdę ją czuć w dłoni. Nie jest to tak jak poprzednimi, które były naprawdę leciutkie. To oczywiście też ma swoje plusy, ale ja, tak jak mówiłem, wolę, żeby była cięższa, bo na przykład wsadzam ją do kieszeni w tym moim mundurku. Chcę ją czuć, że ona tam jest, a nie, że wiecie, że ją stracę, no szkoda by było. A tutaj tego problemu nie będzie, naprawdę czuć, że ją masz, czuć ją w dłoni, czuć ją w kieszeni i to jest moim zdaniem duży, pozytywny plus. Cieszę się. Powiem szczerze, że chyba pierwszy raz chyba nie mam się do czego przyczepić. Tak przy tych innych mówiłem, że tam może trochę są zbyt lekkie, tak tutaj to zostało u mnie zmienione, jest dość spora, fajna długość i no naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Ceny też są całkiem względne, bo zdążyłem sprawdzić, ile ona może kosztować. Ja ją oczywiście trzymałem w ramach pewnej współpracy i tak dalej, więc u mnie to trochę inaczej wyglądało, ale cena tych różdżek to jest w granicach podstawowych, no to tam około 100 zł, czasem więcej, czasem mniej chyba. Plus pudełko oczywiście jest to osobno płatne, ale to też nie jest drogie. Ale już taka różdżka na zamówienie zależy potem, ile użytych jest do tego materiałów, czy są właśnie elementy metalowe, perły, bo tam widziałem, że są naprawdę różne rzeczy. Albo tak jak właśnie tutaj u mnie też są te zęby kły zrobione z tych pazurów kota. No, też robi różnicę, bo no ta jest warta, przynajmniej z tego co widziałem, 299 zł. Ale powiem szczerze, że rozmawiałem ze znajomymi różnymi, którzy też lubią te klimaty. Stwierdzili, że w sumie biorąc pod uwagę, ile kosztują te niektóre rzeczy w internecie, to jak na to, że to jest ręczna robota, w miarę szybko i na miejscu, no to jest naprawdę względnie tanio względem tych rzeczy z zagranicy. No i tyle, chyba już nie muszę się bardziej rozgadywać. Naprawdę, no, bo nie mam się do czego przyczepić. Mówić tylko same pozytywne rzeczy, no ale też co mam mówić więcej? Jest po prostu idealna. Idealna i No, myślę, że warto zareklamować i warto też kupić, jeśli jesteście fanami świata J.K. Rowling, jeśli jesteście fanami gier, książek, filmów, serialu, który może <laughs> serial, który jest zapowiedziany, zobaczymy, czy wyjdzie, to myślę, że zaopatrzyć się w różdżkę tam to jest obowiązek, obowiązek. No i a linki do ich możliwych sklepów, bo sprzedają na Allegro, na eBayu, na Etsy, na Facebooku, są też na Instagramie, także możecie zajrzeć, obejrzeć, bo robią różne różdżki, tak mówiłem. I takie te wzorowane na tych z filmów, książek, z gier, tak i też właśnie te takie, które sobie sami zaprojektujecie. No wiadomo, na taką, którą sami zaprojektujecie, zapewne troszkę dłużej poczekacie, no bo może mogą nie mieć niektórych elementów na składzie, albo mogą, zależy też jakie sobie wymyślicie, bo może być tak, że będzie jakaś bardziej wymagająca produkcja, czas ogarnąć sobie materiały, różnie to bywa. Ja nie powiem, ile swoją czekałem, ale myślę, że czekać było warto. Plus ostatnio, wiecie, są cięższe czasy, materiałami jest ciężej, a też i ze wszystkim jest ciężej, no to nie ma się do czego przyczepić. I tak czekanie na nią było opłacalne, a mi ten czas bardzo szybko przeleciał, także dla mnie to było chwilka. Była chwilka, była warta oczekiwania. Czemu ja tak dzisiaj dziwnie mówię? Nie wiem. Dlatego, że ostatnio miałem okazję nagrywać takich filmów i się troszkę odzwyczaiłem. No nic. Myślę, że zakończymy w tym miejscu. Ja nie mogę powiedzieć nic negatywnego. Pudełko fajnie, że w końcu są różne rozmiary, że można sobie tą różdżkę bezpiecznie przechowywać. To jak ona jest wykonana i to, że teraz są też elementy metalowe, to kurczę, super. Ja bym, powiem szczerze, dodał jeszcze troszkę elementów <laughs> metalowych, bo po prostu jest taka ładna, że się boję, żeby się zniszczyła. Na przykład <laughs> zabezpieczyłbym jeszcze trzonek tutaj, albo tutaj wewnątrz metalowymi częściami, żeby, bo się boję, że się, nie wiem, że mu zepsuję. Też nie wiem, bo jest dość solidna. To muszę przyznać, że jest solidnie wykonana. Nawet powiem szczerze, że solidniej niż te poprzednie, więc widzę, że się rozwijają, że idą im te prace coraz lepiej, coraz porządniej i chyba po prostu się już wyrobili w tym fachu, bo naprawdę ta, powiem szczerze, że wygląda tak profesjonalnie, że ja sam jestem w szoku, jak to jest kurczę dobrze zrobione. Ja widziałem projekty tej różdżki i mi się już podobały, ale efekt końcowy mnie tak zaskoczył.
Że czasem powiem szczerze, jak na nią patrzę, to dech zapiera. Tak to chyba się mówi, nie? Że dech zapiera. Nie wiem. No nic, myślę, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Nie chcę go przedłużać. Lećcie do sklepu Lilander i kupujcie różdżki. Dajcie też może o inne rzeczy, może wprowadzam jakieś inne rzeczy. Ja wciąż czekam na miotły, <laughs> wciąż czekam na miotły. Jak będziecie robić miotły, to też kupię. Poproszę jakąś zniżkę. <laughs> Myślę, że miotła to już by kosztowała dość dużo, dużo więcej. Te, które są już w sklepach, to kosztują ponad 2000. I są z zagranicy. No wiem, jakby to było w Polsce, ale takiego Nimbusa albo jakąś błyskawicę, to bym przygarnął. No nic. Nie będę przedłużał. Worst Moria!